W poniedziałek Sąd Rejonowy w Limanowej zastosował środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania 24-letniego mężczyzny. Jest on podejrzewany o spowodowanie 17 marca wypadku drogowego, w którym zginęły dwie osoby.
Pojazd stanął w ogniu. Jak się okazało, w samochodzie było czterech mężczyzn, dwóch siedzących z tyłu, jeden w wieku 23, drugi w wieku 21, ponieśli śmierć na miejscu.
Na wniosek prokuratury rejonowej w Limanowej najbliższe 3 miesiące mężczyzna spędzi w areszcie.
Kierowca pojazdu został zatrzymany do dyspozycji prokuratora. W dniu wczorajszym zostały mu ogłoszone zarzuty popełnienia przestępstwa stypizowanego w artykule 177 paragraf 2 kodeksu karnego i przesłuchano go w charakterze podejrzanego. Na wniosek prokuratora Sąd Rejonowy w Limanowej zastosował wobec podejrzanego środek zapobiegawczy w postaci tymczasowego aresztowania na okres 3 miesięcy.
To moment uderzenia samochodu w słup energetyczny, który uchwyciła kamera monitoringu. A tak wyglądał samochód już po wypadku, który opublikowała limanowska policja.
W najbliższym czasie zostaną w Zakładzie Medycyny Sądowej w Krakowie przeprowadzone sekcje zwłok zmarłych dwóch pasażerów pojazdu. W sprawie zabezpieczono liczne dowody. Biegły z zakresu rekonstrukcji wypadków drogowych opracuje stosowną opinię.
Kierowcę i siedzącego obok pasażera uratowali strażacy. Marcin Świerk z Mszany Dolnej i Łukasz Węglarz z Łętowego wykazali się nie lada odwagą, wyciągając z płonącego auta dwie osoby.
Wypadek, myślę, tragiczny. Zginęło dwóch młodych mężczyzn.
Osoby, które podróżowały samochodem, to mieszkańcy powiatu limanowskiego.